Dzisiaj chciałabym Wam pokazać kilka prostych ćwiczeń, które bardzo pomogą nam w tym, aby rozluźnić nasze przepracowane mięśnie szyi, mięśnie karku i mięśnie ramion. Gdyż jeśli dużo siedzimy, dużo jesteśmy w pozycji właśnie siedzącej, czy przy komputerze, to te mięśnie bardzo się napinają i tutaj na pewno wieczorem czy po południu czujemy taką właśnie ciężkość czy napięcie. I właśnie, żeby uniknąć tego, żeby uniknąć tej sytuacji, możemy sobie robić takie mikroprzerwy w czasie pracy i te mięśnie po prostu napinać, rozluźniać i regenerować. Tak więc dzisiaj zrobimy sobie taką, taką szybką regenerację tych mięśni, które najbardziej pracują w pozycji siedzącej. Mam nadzieję, że będziesz ze mną ćwiczyć razem. Pierwsze ćwiczenie to jest po prostu krążenie ramion. Ćwiczenie, które pewnie doskonale znasz z przedszkola. Bardzo proste ćwiczenie, ale bardzo fajnie nam pokazuje, jak czasami po prostu te ramiona nam po prostu aż skrzypią i przestawia się tam coś, chrząstki, stawy i, i widzimy, możemy poczuć raczej, jak te ramiona są napięte, czyli jak najbardziej obszerne krążenia ramion w tył i w przód. W drugą stronę. Oczywiście możesz powtórzyć dłużej. Warto każde ćwiczenie powtórzyć co najmniej przez minutę, dwie. Teraz rozciągniemy sobie mięśnie szyi. Więc pierwsze ćwiczenie na szyję to jest ćwiczenie, które um, to są skłony jakby szyi w bok. Czyli bierzemy wdech i na wydechu skłon szyi w prawą stronę. Jak widzicie, nie jest to duże przechylenie. Tutaj nieważny jest kąt nachylenia, nie ciągniemy po prostu szyi do, ramie- do ramienia, nie ciągniemy, nie napinamy aż tak bardzo szyi. Musimy po prostu poczuć, że ta szyja nam się rozciąga i to już wystarczy. Jeśli to czujemy, to już jest dobrze. Kilka wdechów i wydechów. Bardzo fajne regeneracyjne ćwiczenie na cały ten mięsień szyi z lewej strony. Ok, ostatni wdech i wydech. I teraz zrobimy modyfikację tego ćwiczenia, a mianowicie przesuniemy głowę troszeczkę w dół, tak aby inna część mięśnia się rozciągnęła. Tutaj ta partia boczna i tylnia teraz nam się rozciąga.
I teraz właśnie czujemy to napięcie, powinniśmy czuć troszeczkę bardziej z tyłu. Możemy zamknąć sobie oczy, jeśli nam wygodnie, i jednocześnie odprężyć oczy. Ostatni wdech i wydech. Ok, i to samo zawsze robimy na drugą stronę, czyli teraz na lewą. Wdech i na wydechu głowa w bok. Tutaj widzicie ponownie, nie jest to duży kąt nachylenia, nie musi być to duży kąt. Tam, gdzie wasza głowa się zatrzymuje, tam ją zatrzymajcie, nie ciągnijcie, tak żeby po prostu nie uszkodzić sobie szyi. Jeśli chcecie troszeczkę bardziej napiąć szyję, czyli jeszcze bardziej ten mięsień rozciągnąć, można przytrzymać ręką głowę i troszeczkę skierować ją w dół. Tylko znowu nie ciągnąć, a troszeczkę skierować w dół. I tak samo oddechy, wdech i wydech. Na wydechu zawsze staramy się pogłębiać ten skłon i troszeczkę bardziej rozciągać mięsień. Tutaj czujemy teraz w prawym mięśniu bocznym szyi, jak szyja nam się po prostu bardzo fajnie i regeneracyjnie rozciąga. Ok, i modyfikacja tego ćwiczenia, czyli patrzymy trochę w dół, czyli w bok i w dół. I tutaj także możemy przytrzymać sobie ręką raczej z tyłu teraz bardziej i skłon szyi w lewą stronę i w dół, czyli trochę inny kąt i przy okazji inny mięsień nam pracuje, ten mięsień bardziej z tyłu szyi, z prawej strony, tak? Mam nadzieję, że to, że to czuć, że to czujecie, że ten mięsień pracuje i fajnie się rozciąga. Ok, mamy już trochę rozciągniętą szyję, to teraz rozciągniemy sobie także ramiona i ręce, bo one także bardzo mocno pracują i są napięte, szczególnie nadgarstki. Także prawa ręka jest, jest często napięta od trzymania myszki, obie ręce od pisania na klawiaturze, także bardzo dobrze jest także rozciągnąć właśnie ręce. I tutaj jest bardzo fajne ćwiczenie. Zaplatamy sobie ręce, to znaczy palce, wyciągamy w przód i na wdechu unosimy ręce do góry.
Ważne, żeby te ręce były proste, czyli wyprostu-, wyprostujmy ręce, wyprostujmy dłonie i wtedy będziemy czuć, jak po prostu całe ręce nam się rozciągają razem z dłońmi, razem z nadgarstkami, razem z barkami. I tutaj najlepsza praca jest taka, że barki ciągniemy w dół, natomiast ręce do góry. Taka przeciwstawna praca. I także parę oddechów weźmy sobie w tej pozycji. Ok, mamy super rozciągnięte już ramiona, szyję i teraz ostatnie ćwiczenie, które nam połączy te wszystkie rozciągania, czyli bardzo dobrze nam zregeneruje wszystkie mięśnie wokół naszej głowy. I e, wykonujemy to ćwiczenia w ten sposób, że głowę opuszczamy w dół i teraz robimy obrót głowy o trzysta sześćdziesiąt stopni. Powoli, powolutku, nic nie ciągniemy. Bardzo delikatnie. Tu nie chodzi o pośpiech, raczej o to, żeby to było bardzo wolno zrobione. I w dół, i znowu w prawą stronę. Delikatnie do tyłu, w lewą stronę i w dół. I teraz w drugą stronę, czyli zaczynamy od lewej. W lewą stronę idziemy, do tyłu, w prawo i w dół. Mam nadzieję, że czujecie, jak tam na plecach się wszystko rozróżnia, ro-, rozluźnia i poruszają się nasze mięśnie, stawy i chrząstki. Bardzo fajnie to czuć przy tym ćwiczeniu. I jednocześnie rozluźniamy całą, całą szyję. Ok, mam nadzieję, że ten szybki zestaw kilku ćwiczeń regeneracyjnych pomoże Wam w tym, aby na co dzień móc regenerować się właśnie przy biurku, nawet jak rozmawiamy przez telefon, czy jak pracujemy, czy w formie takiej właśnie przekąski, e, ruchowej w czasie, w czasie pracy. I mam nadzieję, że to też pomoże Wam w tym, żeby Wasze mięśnie były zregenerowane i żeby czuć się po prostu lepiej w pracy i po pracy.